Historia świata według Niekrytego Krytyka.
Witam. Dziś opowiem o pewnym niezwykłym wynalazku, który jest niewielki i sam w sobie pełni funkcje bardziej symboliczne niż praktyczne, ale mimo to absolutnie zasługuje na naszą uwagę. Przed wami pierścień albo pierścionek. Generalnie mam na myśli całe to jubilerskie badziewie, które hip-hopowcy i narzeczeni zakładają na palce w celu wejścia na wyższy poziom lansu i bounce'u. Najpopularniejszy pierścień na świecie nazywa się My Precious i poświęcono mu jakieś trzy miliardy metrów taśmy filmowej. Przez ten jeden pierścionek, który uważano za wyjątkowo fajny, bo można dzięki niemu było wszystkimi rządzić, zrobił się taki raban, że kilku krasnoludków z owłosionymi stopami i Orlando Bloom z łukiem musieli przez dziesięć godzin filmu iść z buta do Mordoru, żeby go zniszczyć. Czy tam przetopić na kolczyki dla dupy Aragorna. Już nie pamiętam, oni się dziwnie bawili w tym filmie. Nieważne. To, co jest ważne, to symboliczne znaczenie pierścionka, który w dzisiejszych czasach przedstawiciel gatunku Homo sapiens bez zwisających narządów płciowych otrzymuje od przedstawiciela gatunku Homo sapiens ze zwisającymi narządami płciowymi w celu wspólnego pożycia, dopóki prawnik ich nie rozłączy. Śmierć, śmierć nie rozłączy. Zresztą w dzisiejszych czasach pierścionki może dawać sobie każdy, nieważne czy coś zwisa, czy nie zwisa. Jak się ludzie jednej płci chcą rozwodzić, to też powinni mieć do tego pełne prawo. Am I right or am I right? Zanim człowiek stworzył pierwszy złoty krążek, który nazwał pierścionkiem zaręczynowym, każdy ubiegający się o względy damy absztyfikant, który chciał się zaręczyć, do końca nie wiedział, co powinien dać w zamian, prosząc o rękę.
Mogę prosić twoją rękę?
Zwykle dawał siekierę albo piłę, bo w tamtych czasach danie ręki było tak dosłowne, jak dzisiejsze danie było bardzo dosłowne i każda zaręczona niewiasta musiała sobie symbolicznie odrąbać tasakiem rękę przy łokciu, żeby wyjść za mąż. Zaprzestano tego okrutnego zwyczaju, kiedy zauważono znaczny spadek wydajności żony w kuchni, no ale zwyczaj płakania w momencie oświadczyn pozostał. Jest to oczywiście dziwne, bo czego tu płakać, skoro ręka cała i jednocześnie będzie komuś śmieci wynosić? Fakty historyczne na temat pierścionka przytoczył Maciek Frączyk, czyli Niekryty Krytyk.
Historia świata według Niekrytego Krytyka. Historia świata według Niekrytego Krytyka.
Witam. Dziś opowiem wam o, to będzie zaskoczenie, pewnym niezwykłym wynalazku, który ma wiele znaczeń, więc zaczynajmy zamiast zamulać. Oto korek. Słuchajcie, przez bite trzysta lat od chwili wynalezienia butelki ludzie na całym świecie nie robili nic, tylko wycierali podłogi, ulice i fotele samochodowe. Nic innego nie robili, nic. Szedłeś do sklepu, kupowałeś dwanaście butelek wina i zanim wróciłeś do domu i wlałeś to sobie do kieliszka, to połowy nie było, bo nikt nie wpadł na wynalezienie korka i wszystko się rozlało, no hello! Mimo że ludzie spożywali alkohol w ilości dwunastu butelek wina dziennie, to nikt nigdy nie był w korku, bo go po prostu nie było. I producenci wina zajmowali pierwsze sto miejsc na liście najbogatszych ludzi na ziemi według Forbesa, Financial Times i Twojego Weekendu.
Wśród akcji i obligacji. Korki wymyślił pewien copywriter, który dostał za zadanie umieścić kody rabatowe w miejscu niewidocznym dla ludzi i stwierdził, że potrzebuje do tego denka. No a od denka do korka to prawie jak od korka do worka, więc raz, dwa patent wymyślił i za zadanie nawet premii nie dostał, chociaż historię zmienił. Nieważne. Historyczna zmiana nastąpiła również na poziomie społecznym, bo wyobraźcie sobie, że i w Warszawie, i w Poznaniu, i w Łodzi, i w Krakowie, i w Gdańsku, i we wszystkich innych miastach, gdzie jest więcej niż pięćset McDonaldów, ludzie spokojnie jechali do pracy i spokojnie z niej wracali. Bez krzyków, bez nerwów, jakby wszyscy dopiero co wyszli z przyjęcia urodzinowego Boba Marleya. No jak nie było korków, to nie było korków i nikt na nikogo nie trąbił, nie wyzywał od baranów i mógł sobie spokojnie jechać swoim własnym pasem i po drodze jeszcze kupić te dwanaście win bez korków i połowę rozlać na zakrętach. No i to właśnie dlatego na początku mówiłem, że kiedyś ludzie nic, tylko wycierali fotele samochodowe. Cieszę się, że połowa z was już nie pamięta, bo zamiast skupiać się na błyskotliwym felietonie, tkwicie teraz w korku i wyzywacie się nawzajem od ssaków żyworodnych z rodziny krętorogich. Tak nie wolno, inaczej barany stojące w korku do Jezusa wstające zaczną się wyzywać od ludzi i dopiero Józek zrobi dym. Ze spokojem. Korek przedstawi Maciek Frączyk, czyli Niekryty Krytyk.
Historia świata według Niekrytego Krytyka. Historia świata według Niekrytego Krytyka.
Witam. Dziś się trochę odchamimy, bo według badań w roku dwa tysiące trzynastym sztuka kojarzyła nam się na pierwszym miejscu z atrakcyjną kobietą, na drugim z nielegalnymi substancjami, a dopiero na trzecim z książką, piosenką albo obrazkiem kaktusa grającego na banjo. Nie pytajcie, ludzie w dwudziestym pierwszym wieku tworzą dziwne obrazy, ale to może wynika z tego drugiego skojarzenia. Przed wami obraz. Obrazy dość istotnie wpłynęły na losy ludzkości. Może nie tak jak zabawki w jajkach niespodziankach albo wykałaczka w scyzoryku, nie przesadzajmy, no ale jednak niektórzy uważają, że należy im się chwila uwagi. Chwila, nie dłużej. Historia sztuki może mi zająć trochę więcej niż kilka głębokich wdechów, te podwójne znaczenia, dlatego chciałbym skoncentrować się na pierwszym obrazie w historii ludzkości. Według naj, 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 najnowszych badań i fusów w herbacie z torebki wynika, że pierwszym malarzem był nie aż tak wybitny malarz o pseudonimie Dziad. Wiem, brzmi bardziej jak ksywa szefa mafii średniej wielkości powiatowego miasta, ale naukowcy są zgodni. Dziad mieszkał na bezludnej wyspie, tak jak Robinson Crusoe, albo bardziej jak Tom Hanks w Castaway, i z braku laku zaczął gadać do piłki od kosza, ale wyglądało to śmiesznie, więc postanowił, uwaga, namalować obraz. Wziął do ręki pędzel, farby i płótno, bo to standardowe wyposażenie każdej bezludnej wyspy, i nabazgrał coś, co przypominało skrzyżowanie myszki Miki i obcinaczki do paznokci. Dziad nie był zadowolony, ale na bezludnej wyspie i rak ryba, więc idąc tym tropem, nieudany klon myszki Miki również nadawał się na kompana do rozmowy. Od tamtej pory ludzie zaczęli malować, ale co najważniejsze, uczcili ten obraz Gadał dziad do obrazu, a skrzyżowanie myszki Miki i obcinaczki do paznokci ani razu. Potem trochę to zmienili, bo było za długie i się gówniarze nie mogli na kartkówkę wyuczyć, no ale historia dziada i jego malunku przetrwały po dziś dzień. Jestem wzruszony, że to ja mogłem zaprezentować wam te najnowsze osiągnięcia w dziedzinie archeologii i science fiction. Mówił Maciek Frączyk, czyli Niekryty Krytyk.
Historia świata według Niekrytego Krytyka. Historia świata według Niekrytego Krytyka.
Witam. Dziś opowiem wam o pewnym przepysznym wynalazku, bez którego ciężko wyobrazić sobie poranek. Nie, nie chodzi o kawę. Kawy nikt nie wymyślił, ona przecież po prostu rośnie. W, w kawiarniach. Przed wami płatki śniadaniowe. Płatków śniadaniowych nie wymyślił ani gość o nazwisku Cornflakes, ani Nesquik, ani nawet Cheerios. Pierwsze płatki zrobili w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku bracia Kellogowie i zrobili to mniej więcej tak, jak niektórzy w tym kraju zostają rodzicami. Przez czysty jak łza dziewicy przypadek. W ekskluzywnym sanatorium ze spa Will Kellogg gotował dla swoich pacjentów pszenicę na placki i w pewnym momencie musiał wyjść. Kiedy wrócił, okazało się, że ziarno jest rozgotowane, ale że pan Kellogg wiedział, że dzieci w Afryce nie mają co jeść, bo w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym nie było jeszcze Angeliny Jolie i Bono, to jedzenia marnować nie chciał. Rozwałkował więc papkę i z tego wałkowania wyszedł niezły wałek. A właściwie niezłe płatki. Po upieczeniu przybrały formę twardą i kruchą, co w połączeniu z mlekiem zachwyciło stołujących się w Battle Creek pacjentów. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku, czyli już dwa lata po wałkowaniu placków, sprzedano pięćdziesiąt dwie tony płatków śniadaniowych i od tamtej pory bardzo wielu z nas wtrążala je codziennie rano. Gdyby nie bracia Kellogowie, prawdopodobnie ludzie w dalszym ciągu nalewaliby sobie do miski mleka i tak mieszali ospale łyżką, zastanawiając się, dlaczego te płatki śniadaniowe bez płatków śniadaniowych smakują dokładnie tak samo jak samo mleko. Może dlatego, że to było samo mleko, chociaż podobno niektórzy eksperymentowali i w czasach przedkornflakesowych wrzucano do miski posiekany rabarbar albo smażone w oceanie oleju frytki. No pychota. Wynalezienie płatków śniadaniowych nie przez przypadek zbiegło się w czasie z produkcją pierwszych filmów, bo po prostu wcześniej żaden reżyser nie miał pojęcia, w jaki sposób pokazać typowy amerykański poranek. Że niby co, ludzie wstają o siódmej i zaczynają gotować indyka? Pokażcie mi poranek w amerykańskim filmie, w którym nie ma płatków śniadaniowych. No dobra, człowiek z blizną miał na śniadanie bardziej mleko w proszku niż mleko, ale to już temat na inną audycję. Płatki zaprezentował Maciek Frączyk, czyli Niekryty Krytyk.
Historia świata według Niekrytego Krytyka.
Historia świata według Niekrytego Krytyka.
Witam. Istnieje naprawdę bardzo wiele wynalazków, które można uznać za ważne z punktu widzenia ludzkości. Ogień, prąd, telefon, radio, MacDrive. Jest ich naprawdę sporo. Tym najważniejszym, i są tu zgodni wszyscy naukowcy, zupełnie przypadkowo sami niewyżyci faceci, należy uznać implanty piersi. No co, sztuczny biust jest mniej istotny od prądu? Wy widzieliście kiedyś wtyczkę do kontaktu i Salmę Hayek? Naprawdę wolelibyście zrezygnować z Salmy Hayek, żeby móc sobie włączyć telewizor i wysuszyć włosy i posłuchać Radia Z? Już byśmy się złożyli na jakiś duży megafon i do was krzyczeli, no trudno, tu chodzi o Salmę Hayek. Wracając do tematu. Kobiety po raz pierwszy mogły wszczepić sobie implanty w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku i robiły to między innymi po to, żeby do końca życia się tego wypierać. Jakby dziecko komuś zabiły albo mi Salmę Hayek odebrali mimo krzyków i wierzgania nogami. Geniuszem porównywalnym do Einsteina, tylko że on geniuszował w kwestiach biustu, był wówczas chirurg Vincenzo Czerny. To on jako pierwszy zamienił A w D, a D w D best. Pomijam oczywiście fakt, że wtedy wszczepiało się nie silikon, tylko, jeśli ktoś ma kanapkę, to niech teraz weźmie gryza, chrząstki wołowe w piersiach twojej dziewczyny. Wyobraź sobie krowę, teraz jej kolana, teraz jej chrząstki, a teraz swoją dziewczynę. Albo jakąś dziewczynę w klubie Go-Go. Albo twoją dziewczynę w klubie Go-Go. Wije się tam na rurce jak opętana przez diabła, a na zewnątrz ksiądz odprawia egzorcyzmy. A ona się wije i rozbiera jak ostatnia grzesznica. A teraz znowu chrząstki krowy. Nie zmienia to wszystko faktu, że od poprzedniego wieku jesteśmy cywilizowani i wszczepiamy kobietom silikonowy żel. Koniec z chrząstkami i koniec z kompleksami. Od teraz każda kobieta, jeśli tylko ma pieniądze albo za starego i równie zamożnego sponsora, może sobie zrobić taki rozmiar, że nawet Nicole Kidman, Sarah Jessica Parker, Britney Spears, Janet Jackson, Victoria Beckham, Carmen Electra, Pamela Anderson i Krzysztof Ibisz nie będą w stanie podskoczyć. Sam już nie wiem, kto w tym wszystkim powinien być panu Czernemu bardziej wdzięczny. Mężczyźni, czy kobiety, czy może reżyserzy filmów porno bez określonej płci, ale na wszelki wypadek bądźmy wszyscy. Silikon w piersiach przedstawił Maciek Frączek, czyli Niekryty Krytyk.
Historia świata według Niekrytego Krytyka.